Ze mną Kosma, gram S G, no i jest Termak.
Siemanko.
Jest te... Oj, ja zjebałem już od razu.
Nie tylko ty.
Ale mam mieczyk żelazny.
Dobra, gdzie idziemy?
Jasne.
No naprawdę, patrz. Patrz na mnie, chodź Kosma, idziemy.
Gdzie idziemy, hej? Ej, mam...
Kosma, chodź, idziemy!
Aha, idziemy!
Ja mam...
Kosma, ja mam mieczyk.
Idziemy!
Patrz! Patrz!
Nie da, patrzę, widzę.
No to chodź! <laughs> Ale patrz! <laughs> Kosma, no patrz!
No widzę to! Co masz w ręku?
Daj mi czapkę. Daj, daj czapkę.
Pięści ci dam. Kogo? Kogo? Zabić, zabić go!
Bo mi zimno w uszy.
Zabić Mihau! Zabić Mihau!
Weź pod własne.
O, Michał.
Ej, no weźcie! Cztery...
<laughs> Dobra, już nie, już nie.
O!
Ej, chodź, chodź Kosma.
A jest jeszcze z nami Mihau, tak a propos, no ale...
No tak, Michał jest taka propos i Termaka, ale Termaka jednak chyba nie ma.
Ej, dobra, ja mam nasionko czy kwiatkiem bić? Kwiatkiem czy
Nie ma
Co?
nasionkiem?
różnicy.
Y, chodź Kosma, chodź.
No się pytam, czy kwiatkiem czy nasionkiem, a ty mówisz do mnie chodź.
Y, możesz się... <laughs> Nie wiem, nasionkiem sobie pobij.
No okej.
Olejcie tamtego Ada coś.
Ale mam spadka... Patrz, koleś jest. Patrz, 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 patrz.
No zabij go.
Ej, chodź tu, chodź tu, masz, czekaj, siekierkę masz. Masz siekierkę, patrz.
No czekaj, bo tu jest skrzynka jeszcze.
Ręka.
Dobra, nie ma nic.
Ale ja chcę si siekierkę masz.
O, tu jest, tutaj jest, tutaj jest.
Dobra, już będę miał kim, czym bić. O, Mihau!
Ej, weźcie go, weźcie go, on chce mnie <laughs> zabić.
Kurde no, fuck!
Jakie lagi?
Ale lagi, no faktycznie ja zaraz dednę, weź go rozwal. Jaki kurde no! Dokładnie.
To ja mam takie lagi, czy serwer ma takie lagi?
Dedłeś? Nie, nie dedłeś. Serwer ma takie lagi.
Ha, rozsypałem go.
Wędką, ta jasne.
Ej, ja miałem takie lagi, że nie wiem, ja mam...
Rozsypałem.
Ej, dobra!
<laughs>
Skrzynka.
Ręka. Dobra, mam miecz.
Nie wiem skąd, ale mam miecz żelazny. <laughs> Ciekawe skąd. Ej, Mihau, chcesz...
Dawno poleciał.
Ode mnie.
Chcesz y, sikierki?
Po co?
No bo lepsze niż ta wędka, która nic nie zadaje D M G.
No dobra, to daj.
Oj, on wędką wszystkich rozsypie.
Dawb, patrz.
Co? Co?
Ech.
Z kim?
U ciebie się smyczki nie zmienił.
Co?
Dobra, ośmiu graczy, chodź Mich Mihau.
Jesteś słaby. Pokaż, pokaż go.
Co?
Lamus.
Chyba ty.
Chodź tu.
Ja nie wiem nawet już gdzie ty jesteś. O, już widzę cię.
Albo dobra, chodź tam.
Ja bym skrzynek poszukał, pierwszy raz na tym serwie gram.
We dwóch?
No to chodź, skrzynek.
No ja właśnie szukam.
Drugi.
No, ale ogólnie na tych mapkach. O, skrzynka, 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 skrzynka.
Dobra, grajcie sobie, idę na Facebooka popatrzeć.
Jo, pełno.
O ja! O ja!
Mam E Q prawie całe Irona.
A, golas!
Patrz jaki golas!
Patrz jaki golas!
Dobra, ogarnijcie się, nagrywam.
No ale tu jest golas. To jeszcze mu coś widać, no.
Nie chcę wiedzieć co.
I to chyba ona jest.
To już bardziej mnie interesuje niż
Poczekaj.
Weź wyjdź wejdź z serwera, to może to powiedzieć.
on.
Patrz jaki golas.
Wyjdź wejdź z serwera na chwilę.
Patrz jaki golas.
Dobra, wejdź wyjdź z serwera.
<clears throat> Mihau, chcesz jedzenie?
No.
To gdzie jesteś?
Nie wiem.
<laughs> To spoko. Da, weź wyłącz mikro.
A póki co mam pełne.
Nie umiem.
<laughs>
Już wyłączam. A co? <laughs> A co się... A co się działo?
No bo słychać to właśnie też.
U ciebie strasznie szum.
Bo odkurzacz wyłącz.
Bo głupi brat mi krzyczy, no.
No chyba ty.
Wyjdź z serwera, bo nie mogę wejść. Eee.
Mam sześć jabłek.
No wyjdź z serwera na chwilę. Ty masz V I P a i tak.
<laughs> Trudno.
No.
Problem. Kosma wychodzi z serwera.
Co?
Wyjść z serwera, żeby Termak mógł wejść.
Nie.
Ale on ma V I P a.
No to nie.
Wejdź.
Sorry, Kosma nie pozwolił.
Boże.
O Boże, Boże, Boże.
Weź, bo prawa autorskie będą.
<laughs>
Jeszcze mi zablokują kanał na YouTube.
Ten, co ma siedem subskrypcji.
Ej. A czemu ja tam spadłem? Tam była przepaść.
Dobra, rozwaliłem typa.
Na czym gracie?
Nie wiem, w Mario chyba.
Ej, dobra, gramy tutaj, tu mi się nie podoba.
A ja mi się podoba, bo mam full eku, jakbym cię znalazł, bym ci podarował eku.
Mi też mi się nie podoba. No mi też się już podoba, bo są lagi teraz.
No, lagi są lekkie.
Straszne.
No, lekkie, no trochę więcej niż lekkie.
Mam trzydzieści mega internet, a lagi mam jak nie wiem.
A to nie zależy od ciebie.
No, nie zależy to ode mnie, ale, ale serwer ma lagi, no i nie gram. Będę płakał.
Ty płacisz, ty wymagasz.
I pasa.
No już myślałem, że dednę. Ej, mam ironowy miecz dla ciebie.
Przecież ja padłem, debilu.
Ta ciota.
Ej.
Ej, to tylko ja tutaj żyję cały czas?
Masz ryj jak Bóg.
<laughs> Jeszcze czterech graczy zostało.
Ty masz ryj jak skarpetka.
No to możesz wyjść, S G Leaf.
Czemu? Czemu jak ja znowu wygrywam?
No właśnie, dlatego.
Dobra, włączę trochę dźwięki z gry. <clears throat>
Ścisz, bo Michała nie słychać.
Michał.
To.
Jesteś?
Ale nie mam mnie na serwie, wyszedłem, jestem na Pulcrafcie.
Tego.
Bo robię tutaj arenę.
Teraz nie wbijesz.
No i nawet nie chcę, bo mi się tam nie podoba.
Lagi są.
Bo dedłeś?
Gramy na...
No czekajcie, zakończę może tą zagryw- rozgrywkę.
Klej, Sky bloku jakimś?
No czekajcie może trochę.
Clay bloku? No dobra. Ja się tylko...
Nie, gramy bez kosmy.
<laughs> Bo znowu wygrałem.
No właśnie. <laughs>
Wow, jaki lag.
Wcześniej wygrałeś, tak?
Jak wtedy nie wygrałem, jak wygrałem? Ja jestem niepokonany. To ja jestem Bogiem.
Nie.
A nie.
Jestem na nie.
Ja też.
Weź.
Trzy razy nie.
I tak wiem swoje, wy swoje i jest gites. Ja, ten mój parkour naprawdę.
Mój.
Widziałem twój parkour na odcinku. Jest epicki. I za niego dostałeś suba.
Dzięki. Mam nadzieję, że będziesz mnie oglądał, a nie taki sztuczny sub.
Spoko. Nie będę cię oglądał.
Dzięki.
<laughs> Ja tylko swoje odcinki oglądam.
Wiadomo.
Swoje...
Na razie pioruny tylko we mnie walą.
Nic tak nie pachnie jak wódka.
Ej, Kosma.
No.
Mogę zareklamować Bacha na twoim kanale?
No chyba nie!
Ale on ma zero subskrypcji, weź.
Ale nagrywa.
Pomóż biedaka.
<laughs> Nagrywa, ale ma zero subskrypcji.
A ja ile mam?
Masz sześć chyba. I tak więcej niż Bachu.
Ale ja to ciężko zarobiłem. Wiesz, ile kont musiało powstać, żeby mnie subskrybowało? Idę do typa, żeby go zabić, a on spada w przepaść. Epickie.
Co? Co? No.
Jeszcze dwóch graczy zostało.
Bo się chowa.
No gdzie oni są?
Dupie.
Nic się nie dzieje. Kto słucha takich czarnych rapsów? Kto słucha czarnych rapsów?
Co?
R P K, raz ponad kilo.
To jest E W.
O, zabili mnie. No niestety, po raz kolejny mi się